No dzień dobry. Jak widać, już listopad. Czas zacząć robić porządki na zimę i ratować niektóre kwiatki, które nam się ładnie sprawdziły. Tu mam taką piękną begonię królewską. Ona ma fajne, fajne bulwy. Warto je przechować i potem znowu w lutym zacząć podpędzać do kwitnienia na rok następny. Te były akurat kupione, co widać z doniczką. Zobaczymy, jak się rozrosły. Czy coś w ogóle urosło. Jakaś kulka. No bardzo mała na razie, ale jest, tak? Urywamy te pędy, łamiąc je na bok. O. I mamy taką już fajną bulweczkę, tak? Dobrze, kładziemy ją tu, Michalinka. A tu wam pokażę taką, którą już przechowałem jedną zimę. Tak, i ona jest już o wiele, wiele większa. Też pięknie kwitła, ostatnie kwiatki. Zobaczymy, jaka ona już jest. O, tu już nie można wykopać. Ojej, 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 ojej. Zobacz ty, co tutaj jest. Co to jest? Michalina. O, i taką bulwę możecie mieć na rok następny. O. Niezła, nie? Niezła. No tych pędów było tu dużo. Wszystkie ładnie kwitły. Tak, i możemy ją przechować w jakimś chłodnym pomieszczeniu, bez mrozu, ale nie ciepłym, bo zacznie rosnąć już zimą. I można ją posadzić już w lutym, podpędzić, żeby po prostu to kwitnienie już było w maju, na rok następny. Dla porównania to jest ta pierwsza begonia, która też pięknie kwitła latem, a tu jest ta druga, która była przechowywana. Kwiatki jednoroczne, jak ta begonia olbrzymia. Tak. No, najlepiej, najlepiej uciąć i wyrzucić. Można też zrobić sadzoneczki sobie na drugi rok, ale wam powiem, że nie warto. Tyle przy tym pracy i trzymania na tych parapetach, że I jak to się ma do tego potem efektu? Jest to begonia, która bardzo, bardzo szybko rośnie. To ma piękny korzeń. Jakby go zostawić w tej donicy na pół sucho, to on też przeżyje i wypuści nam na wiosnę. Ale ja bym był za tym, żeby to po prostu wyrzucić, a posadzić sobie nowe. Ale jak ktoś ma dużo miejsca, można tu obok zadołować te begonie bulwiaste, królewskie i będzie fajna przechowalnia w ziemi. Takie kwiaty jak rudbekia na przykład, albo inne lewkonie, lwie paszcze. No po prostu je wyrywamy albo ucinamy. One też jak są w miarę szybko ucięte, to jest szansa, że ta karpa przeżyje, tak jak widać, i ma takie już tu pierwsze zalążki nowych pędów i wtedy dużo, dużo szybciej kwitnie na wiosnę. Uprawy takie doniczkowe. Tu mam dwa kwiaty cebulowe, które pięknie kwitły, a potem miały piękne liście. No i jest, jest, co to jest dalia, Michalina, nie? Jeszcze ma pączki, jeszcze pokwitnie sobie. Kolor już wyblakł, bo to bardzo zimno, ale takie kwiatki po prostu ścinamy przy samej ziemi. Możemy tą całą bryłkę przechować razem z tą doniczką na rok następny. Oczywiście zimą nie podlewamy, a jak już się zlitujemy, to naprawdę bardzo, bardzo maleńko. Dopiero w kwietniu zaczynamy to już tam, gdzie była przechowywana, podlewać, zasilać, żeby nam zaczęło kwitnąć już na koniec maja. Takie uprawy dalii, mieczyków, które rosły w gruncie. No trzeba po prostu wykopać. Moglibyśmy się bawić w to, żeby je okrywać, osłaniać, ale to wszystko zależy, jaka byłaby ta zima. Często się zdarza, że mieczyki, dalie przetrzymają w gruncie i wypuszczą ładnie na wiosnę, ale to się zdarza. Ale jak trafi taka zima już w zeszłym roku, dwadzieścia kilka stopni mrozu przez dwa trzy dni i wtedy nawet przy jakimś nieznacznym okryciu może to wszystko nam zmarznąć. Także polecam to kopać i przechowywać. No, urosła z tego taka piękna karpa, którą obcinamy.
Króciutko, by nie było żadnych pozostałości liści, ani długich łodyg. Ziemię troszeczkę trzeba usunąć, żeby zbyt długo nie trzymała wilgoci. Korzonki niekoniecznie, o, tak żeby te korzenie było dobrze widać. Tak, i taką karpę ładnie w jakimś worku jutowym, takim odrobinę przepuszczalnym, nie zupełnie foliowym, szczelnym, w jakiejś donicy, która ma od dołu yy, dziury, przechowywać. Też chłodne pomieszczenie, nie ciepły, nieogrzewany garaż, tylko w miarę zimny, ale tak, żeby nie wchodził mróz, bo to przy minus jeden, minus dwa już kończy swój żywot, tak jak ziemniaki. I no co, na wiosnę można to podzielić i z powrotem posadzić. Dobrze jest, jak mamy w doniczkach, schować ją stałą doniczką, a jak nie mamy w doniczkach, już w marcu, w kwietniu posadzić do tych doniczek i po prostu podpędzić, żeby to kwitnienie było szybsze. Teraz mieczyki. Niektórzy się chwalą, że przetrzymali w gruncie. Ja zawsze kopię. Zostają tylko te, które przeoczę. Tak, Michalinka. Już pozostałość starej cebuli prawie zgniła. Tak, i co? Obcinamy też fajnie przy nasadzie. Tak. I wszystko. W jakiś worek, takie wilgotne od razu wrzucić, nie przesuszać. One powolutku zaschną. Te drobiny można pousuwać z tymi drobnymi cebulkami, bo one tak się rozmnażają. I wszystkie duże cebulki osobno, wszystkie małe też osobno, żeby, żeby potem wszystkie nam kwitły. No ta jest troszkę malutka. Ja bym jeszcze wrzucił ją na rozsadnik w przyszłym roku. Ale te duże. O, tu mamy dwa z jednej. Czyli ta wielka na pewno będzie kwitła. Ta mniejsza pod znakiem zapytania. Czyli mniejsze do mniejszych, większe do większych. Stare cebule odrywamy. O, już starej cebuli dziękujemy. Takie cebule możemy w workach, w donicach, w pomieszczeniach chłodnych przechować do wiosny i w kwietniu posadzić Do gruntu. Jak które osłaniać, które koniecznie trzeba wykopać, znajdziecie wszystkie w naszym kalendarzu siewu. Jest tam o siewie, jest tam o sadzeniu karp, o sadzeniu cebul, które są mrozoodporne, które trzeba przechować, jakie warunki potrzebują, żeby pięknie kwitły. No po prostu wszystkie niezbędne informacje.